Cześć, witajcie, z tej strony Karina. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy, jak tworzyć histogram. Histogram graficznie przedstawia nam dane w podziale na poszczególne grupy. Sprawdźmy na przykładzie zbioru danych, jak możemy go wykorzystywać.
W arkuszu mam przedstawione imiona oraz wiek. Chciałabym sprawdzić, ile jest osób w przedziale poniżej 20 roku, między 20 a 30, 30 i 40 i tak dalej. Zaznaczam się w zakresie naszych danych i przechodzę do zakładki Wstawianie, następnie wykresy. I tutaj mamy dwie opcje. Możemy zaznaczyć tę małą ikonkę, wstaw wykres statystyczny i jak ją rozwinę, to tutaj mamy właśnie histogram. Lub przejść do polecane wykresy. No i tutaj niestety Excel nie wskazał nam histogramu, ale to nic, znajdziemy go sami. Zatem przechodzimy do zakładki Wszystkie wykresy i tu zobaczcie, na liście mamy histogram. Wybieram histogram, klikam OK. Excel sam z automatu podzielił mi grupy wiekowe, jednak ja chciałabym, aby ten podział wyglądał trochę inaczej. Zaznaczam zatem oś z przedziałami wiekowymi i klikam na niej prawym klawiszem. Następnie wybieram polecenie Formatuj oś. Następnie w zakładce z tymi kolumnami, gdzie mamy opcję osi, wskażę Excelowi szerokość przedziału. Szerokość zmienimy na 10, ponieważ chciałabym, aby każdy przedział zmieniał się co 10 lat. Następnie wskażemy przedział przepełnienia, czyli musimy jakby wskazać ostatni przedział, w którym Excel wskaże każdy wiek powyżej. I tym naszym wiekiem powyżej będzie 50. W przedziale niedopełnienia natomiast Excel wskaże wszystkie osoby poniżej określonej wartości i my tutaj wskażemy 20. Teraz te przedziały wyglądają znacznie lepiej. Dodajmy jeszcze etykiety do naszych danych, tak abyśmy wiedzieli dokładnie, ile osób znajduje się w danym przedziale. Klikam na nasz wykres, następnie przechodzę do zakładki Projekt wykresu, dodaj element wykresu i dodamy etykiety danych. Niech może one tutaj znajdują się na zewnętrznym końcu.
Pamiętajcie, że histogram jest oczywiście kompatybilny z zakresem naszych danych. Jeśli zmienimy coś w zakresie danych, to zmieni się to również na histogramie.
Przesuńmy troszeczkę nasz wykres, aby lepiej go widzieć i zwróćcie uwagę, że jeżeli na przykład Mateuszowi zmienię wiek na 31, to zmieni się to również na naszym wykresie.
To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Widzimy się już niebawem. Trzymajcie się ciepło. Cześć.